Meg i ja byliśmy świeżo upieczonymi małżonkami, kiedy wprowadzaliśmy się do naszego wymarzonego domu. Za młodymi, jeśli zapytać o to jej rodziców. Moi rodzice są po prostu zaskoczeni, że znalazłem kogoś, kto nie ma problemu, żeby ze mną wytrzymać. Nie spotykaliśmy się zbyt długo, zanim się na to zdecydowaliśmy. Kiedy się poznaliśmy, oczywiste było, że do siebie pasujemy. Od razu przypadliśmy sobie do gustu i dobrze się razem bawiliśmy. Oboje dobrze radziliśmy sobie finansowo, więc doszliśmy do wniosku, że po co czekać. Postanowiliśmy żyć razem, zamiast tylko to planować. Kolejną rzeczą, która sprawiła, że poczuliśmy się pewnie w naszym małżeństwie, było to, jak bardzo zgadzaliśmy się w różnych kwestiach. Byliśmy po prostu kompatybilni. A więc kupiliśmy dom. Po ślubie od razu pojechaliśmy w podróż poślubną. Wynajęliśmy firmę przewozową, aby zabrała nasze rzeczy do nowego domu, który będzie gotowy do przeprowadzki po naszym powrocie. Spędziliśmy wspaniały czas w Ameryce Południowej, odwiedzając kilka różnych pięknych miejsc. Żartowaliśmy nawet, że zostaniemy tam i wystawimy dom na sprzedaż. Może powinniśmy byli to zrobić. Byliśmy smutni, kiedy nasze wakacje dobiegły końca, ale podekscytowani faktem, że wprowadzimy się do naszego nowego domu. To, że wróciliśmy do Stanów, nie oznaczało, że skończyliśmy z wakacjami. Nie pamiętaliśmy dobrze naszej pierwszej nocy w nowym domu. Zamiast rozpakować nasze rzeczy, upiliśmy się zbyt mocno, ponieważ nasze myśli wciąż krążyły wokół wakacji. Resztę nocy nie mogę sobie przypomnieć. Następnego ranka oboje czuliśmy się niemal jak zabici. To był nasz pierwszy wspólny poranek w nowym domu. Żadne z nas nie chciało wstać z łóżka, ale nie do końca z tych samych powodów co na wakacjach. Po ożywionej debacie zdecydowaliśmy, że to ja zrobię śniadanie. Zszedłem do kuchni, zanim zdałem sobie sprawę, że nasze wszystkie naczynia, patelnie i tak dalej wciąż są gdzieś w pudełkach. Wciąż ich szukałem, kiedy Meg zeszła na dół. Znalazła je natychmiast. Zaczęliśmy szykować jedzenie, które mieliśmy w lodówce. Meg zdecydowała, że mi pomoże, ponieważ ja naprawdę niezbyt dobrze gotuję. Zacząłem przechadzać się po domu, myśląc o tym, które rzeczy gdzie powinny się znaleźć. Wyobrażałem sobie, jak będzie wyglądał salon, gdy już wstawimy telewizor. Zastanawiałem się, co możemy zrobić z dodatkowymi pokojami. Najbardziej jednak ekscytowała mnie perspektywa zbudowania warsztatu w piwnicy. Pomiędzy kuchnią a piwnicą znajdował się mały przedsionek. Wygląda na to, że schody do piwnicy są w gorszym stanie niż reszta domu. Już miałem zejść na dół i się rozejrzeć, ale światło nie zapaliło się, kiedy nacisnąłem włącznik. Dodałem żarówki do listy rzeczy, których potrzebujemy, zanim usiadłem do śniadania. Oboje wciąż czuliśmy się niepewnie, ale nasze pierwsze śniadanie w nowym domu było dla nas ekscytujące.
Oboje bardzo lubiliśmy to, co pierwsze. Wcześniej rozmawialiśmy o tym, że nigdy nie nudzimy się i nie przestajemy mieć razem pierwszych razów. Doświadczyliśmy ich wiele w ciągu tych kilku tygodni i było po prostu idealnie, pomimo naszych silnych kaców. Po śniadaniu zgłosiłem się na ochotnika do zmywania naczyń, ponieważ nie gotowałem. Meg poszła na górę się przebrać. Już kończyłem zmywać naczynia, kiedy usłyszałem hałas. Brzmiał, jakby dochodził z przedsionka. Gdy zbliżyłem się do szczytu schodów do piwnicy, usłyszałem go wyraźniej. Psst! Za dwadzieścia lub trzydzieści sekund usłyszałem to ponownie. Po prostu szybki, cichy dźwięk, który brzmiał jak odgłos, który wydajemy, aby zwrócić czyjąś uwagę. Psst! Zacząłem się cofać, kiedy Meg weszła do przedpokoju. Szybko zauważyła zaniepokojony wyraz mojej twarzy i zapytała, co się stało. Powiedziałem jej, żeby poczekała i posłuchała. I rzeczywiście, usłyszeliśmy to ponownie. Podczas słuchania próbowaliśmy wymyślić racjonalne wyjaśnienie. Może to rura z małym otworem, przez który przedostaje się powietrze. Albo rura z wodą. Słuchałem dalej, gdy Meg poszła po telefon. Była w drugim pokoju, gdy usłyszałem kolejne psst. Nie była to jednak jedyna rzecz, którą usłyszałem tym razem. Zaraz potem przysięgam, że usłyszałem głos szepczący: chodź tutaj! Byłem przerażony i gotowy zadzwonić na policję. Zacząłem szukać mojego telefonu i latarki na baterię, która wciąż znajdowała się w pudełku. Meg zeszła na dół i zapytałem ją, czy wyjdzie na zewnątrz. Zapytała mnie, co się stało. Nie chciałem jej mówić, ale nie mogłem jej okłamywać. Powiedziałem jej o głosie, który słyszałem, ale mi nie uwierzyła. Usilnie starałem się ją przekonać, że mówię poważnie. A ona myślała, że robię sobie z niej jaja. Zasugerowała, że może słyszę telewizor na górze przez otwór wentylacyjny lub coś w tym rodzaju. Po tym jak nie przestawałem jej przekonywać. Zaczęła iść w kierunku przedpokoju z włączoną latarką w telefonie. Właśnie znalazłem pudełko z latarką. Krzyknąłem do niej, żeby poczekała na mnie, gdy będę ją wypakowywać. Szybko rozejrzałem się za telefonem, zanim przypomniałem sobie, że leży na kuchennym stole. Chwyciłem latarkę i udałem się do kuchni. Poczułem się niesamowicie nieswojo, gdy wszedłem do przedpokoju i nie zobaczyłem Meg na szczycie schodów. Była nieugięta i musiała zejść do piwnicy. Włączyłem latarkę i w panice zbiegłem po schodach, bojąc się tego, co słyszałem z dołu. Kiedy dotarłem na dół schodów, nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. Nic, absolutnie nic, tylko szeroko otwartą, pustą piwnicę bez okien. Zimne, zatęchłe, cementowe pomieszczenie. Chodziłem wzdłuż każdej ściany, mimo że widziałem ją całą z dołu schodów. Kiedy zacząłem iść, zauważyłem, że nie słyszałem kolejnego pst od czasu zejścia po schodach. W pierwszej chwili pomyślałem, że Meg musiała wyjść na zewnątrz, a nie schodzić po schodach. Potem znalazłem jej telefon. Na początku go nie zauważyłem, ponieważ jego kolor był bardzo podobny do podłogi i wtopił się w nią. Poczułem to przerażające, okropne uczucie w dole brzucha, gdy zauważyłem, że ekran jest rozbity.
Nie mogłem tego zrozumieć. Przecież widziałem ją z telefonem chwilę wcześniej. Pobiegłem na górę i wybiegłem przez drzwi, żeby sprawdzić, czy jest na zewnątrz. Gorączkowo przebiegłem okrążenie wokół domu, krzycząc jej imię. Wbiegłem do środka i zrobiłem to samo. Wielokrotnie przeszukałem każdy pokój w domu. Nieustannie krzyczałem jej imię w panice. Gdy uczucie strachu stawało się coraz silniejsze. Nie było po niej żadnego śladu, jakby rozpłynęła się w powietrzu. Pobiegłem z powrotem do piwnicy. Nic nie widziałem. Zacząłem naciskać na różne części ścian, szukając jakiegoś tajnego przejścia, mimo że wiedziałem, że go nie znajdę. Szukałem otworu wentylacyjnego lub innego możliwego miejsca, do którego mogła się udać. Ale po prostu nic tam nie było, tylko pusta przestrzeń. Nie było żadnych kryjówek, żadnych okien i co dziwne, żadnego powtarzającego się dźwięku pst. W końcu zadzwoniłem na policję. Nie wiedziałem, co jeszcze mogę zrobić. Nie mogłem zrozumieć, co się dzieje i doznałem kolejnego ataku paniki, czekając na przyjazd policji. Nie byłem pewien, czy powinienem już dzwonić do jej rodziców. Może to było tylko jakieś szalone nieporozumienie. Może z jakiegoś powodu straciłem przytomność. To było tak, jakby coś dziwnego stało się z czasem. Widziałem ją mniej niż minutę przed tym, jak nagle zniknęła. Czekając, chodziłem po kuchni. Mój umysł był cały czas zdezorientowany. Wtedy zdarzyło się coś, co sprawiło, że zacząłem wątpić we własne zdrowie psychiczne. Znowu usłyszałem hałas. Psst! Podszedłem do szczytu schodów i nasłuchiwałem. Usłyszałem hałas jeszcze raz, głośniej niż poprzednio. A potem znów usłyszałem głos. Chodź tutaj! Wyszeptał. Był inny niż poprzednio. Wiem, że to był głos Meg. Wszędzie rozpoznał głos mojej żony. Wiedziałem, że to ona. Włączyłem latarkę w telefonie i zbiegłem po schodach. Znowu nic tu nie było. Byłem oszołomiony. Czułem się tak, jakby ktoś wyrwał mi serce z piersi. Wiem, że to była ona. Wiem, co słyszałem. Po prostu jej tam nie było. Czekałem, aż znowu usłyszę głos. Ale kiedy znalazłem się na dole, nic nie usłyszałem. Żadnych szeptów, żadnych pst, nic. Wtedy usłyszałem pukanie do drzwi. Wiedziałem, że to policja, ale mała część mnie desperacko chciała wierzyć, że Meg robi sobie ze mnie żarty. Wiedziałem jednak, że to nieprawda. Wiem, że ją słyszałem. Wiem, że słyszałem coś lub kogoś, zanim zniknęła. Jak możesz sobie wyobrazić, policja była bardzo sceptycznie nastawiona do mojej historii. Wiedziałem, że ta historia nie ma sensu. Ale tak właśnie się stało. Nadal nie potrafię tego wyjaśnić. Policja początkowo założyła, że Meg po prostu wyszła. Powiedzieli mi, że może spanikowała przez pośpiech w małżeństwie. Wiedziałem, że to nieprawda. Wymyślali różne teorie, które nie miały sensu. Znam swoją żonę. Nie uciekłaby bez słowa.
Tak jak podejrzewałem, gdy do nich zadzwoniłem. Policja w końcu zwróciła uwagę na mnie. Zakwestionowali moje zdrowie psychiczne po tym, jak powiedziałem im, co się stało. Próbowałem im wyjaśnić, że rozumiem, dlaczego tak myślą. Zaczęli się zastanawiać, czy może nie zrobiłem czegoś Meg. Sama sugestia, że mógłbym coś jej zrobić, doprowadza mnie do szału. Kocham ją bardziej niż kogokolwiek innego na świecie. Byliśmy tacy szczęśliwi. Mijały dni, a po Meg nie było śladu. Policja sprawdzała piwnicę, ale nic nie znalazła. Przeszukali posesję, ale również nie znaleźli nic istotnego. Wyglądało na to, że po prostu zniknęła. W ciągu kilku następnych tygodni szybko wydałem swoje oszczędności. Wynająłem śledczych. Poszedłem na spotkanie z każdym, kto miał jakąkolwiek teorię na temat tego, co mogło się wydarzyć. Od kryminologów po badaczy zjawisk paranormalnych. Byłem gotowy spróbować wszystkiego. Zatrudniłem również prawnika. Byłem w zasadzie jedynym podejrzanym. Wiedziałem, że gliny dojdą do wniosku, że coś mogłem jej zrobić i chciałem być na to przygotowany. Tak się jednak nie stało. Zacząłem spotykać się z terapeutą, aby przepracować moją depresję i być może dowiedzieć się, czy naprawdę nie tracę zmysłów. Policja nigdy nie znalazła żadnych dowodów, ani motywu, dla którego miałbym zrobić coś Meg, więc do tej pory nie wnieśli oskarżenia. Nie powstrzymało to jednak lokalnej społeczności przed wyciągnięciem własnych wniosków. Trudno ich nawet za to winić. Młoda para wprowadza się razem do domu. Żona znika. Rozumiem, jak to wygląda. W tym momencie chciałbym przeprowadzić się z tego domu. Nie mogę już nawet wejść do przedpokoju. Ogólnie nie lubię tam przebywać. Problem polega na tym, że ludzie w społeczności wiedzą, co się stało i wartość domu gwałtownie spadła. Po tych wszystkich pieniądzach, które wydałem, próbując znaleźć Meg, nie jestem wystarczająco stabilny finansowo, aby znaleźć inne miejsce. Chyba że jakimś cudem sprzedam ten dom, co nie wydaje się prawdopodobne w najbliższym czasie. Piszę to dzisiaj, ponieważ minął dokładnie rok od zniknięcia Meg. Policja nie prowadzi już aktywnego śledztwa. Po prostu nie było żadnych tropów. Innym powodem, dla którego to piszę, jest to, że coś się dzisiaj wydarzyło. Od tamtego dnia nie słyszałem żadnych dźwięków w domu. Żadnych szeptów, żadnych głosów. Trzeba przyznać, że miałem tendencję do unikania obszaru domu w pobliżu piwnicy. Samo patrzenie na nią budzi we mnie niewyobrażalny strach. Dzisiaj było jednak inaczej. Usiadłem przy kuchennym stole z butelką whisky. Pijąc, wracałem myślami do pierwszej nocy w nowym domu. Myślałem o tym, co by było, gdyby ona wciąż tu była. Może bylibyśmy w trakcie urządzania pokoju dla naszego przyszłego dziecka. Może byłyby to bliźniaki. Może świętowalibyśmy rok w naszym domu. Może zapalilibyśmy świece, jedząc fast food w eleganckim, romantycznym otoczeniu, tak jak kiedyś. Szlochałem, biorąc kolejne łyki z butelki. Spojrzałem do salonu, gdzie wciąż znajdowało się kilka nierozpakowanych pudeł sprzed roku.
Chyba czułem, że gdybym je rozpakował, ruszyłbym dalej bez Meg. Po prostu nie byłem na to gotowy. Wątpię, czy kiedykolwiek będę. W końcu dotarłem na szczyt schodów do piwnicy. Usiadłem na podłodze i spojrzałem w dół. Nieustannie popijałem kolejne łyki z butelki, wracając myślami do tamtego dnia. Nie wiem, jak długo tam siedziałem, zanim coś usłyszałem. To było moje imię! To był głos Meg! Nie mogłem w to uwierzyć. Chwilę później usłyszałem ją ponownie. To, co usłyszałem, sprawiło, że serce mi zamarło. Pomóż mi! Zawołała. Zbiegłem na dół i jeszcze raz przeszukałem piwnicę, ale nic tam nie było. Czułem się zdesperowany, gdy ją wołałem. Wbiegłem z powrotem po schodach, próbując wymyślić, co mógłbym zrobić. Wtedy usłyszałem ją ponownie. Powtarzała to samo. Pomóż mi! Boję się! Czułem się bezradnie, krzycząc do niej, błagając, by powiedziała mi, gdzie jest i jak mogę jej pomóc. Nieustannie krzyczałem do niej, mając nadzieję, że mnie usłyszy. Mniej więcej co minutę słyszałem, jak mówi: pomóż mi lub boję się. Czułem się tak, jakby moje serce było wyrwane od nowa. Wtedy usłyszałem coś innego. Psst! Znów ten znajomy dźwięk. Psst! Usłyszałem to cztery lub pięć razy, zanim ponownie usłyszałem Meg. Proszę, pomóż mi! Zawołała tym razem, brzmiąc na jeszcze bardziej przerażoną. Natychmiast po tym usłyszałem psst! Nadal krzyczałem, błagając ją, by powiedziała mi, gdzie jest. Krzyczałem na całe gardło: jak mam się do ciebie dostać? Jak mam cię sprowadzić z powrotem? Wtedy usłyszałem drugi głos, szepczący: nie, ona jest teraz moja. Krzyknąłem, gdy ogarnęło mnie uczucie bezradności i strachu. Chwilę później usłyszałem szloch. To była Meg. Wiedziałem, że to Meg. Nie minęło wiele czasu, zanim szloch nagle ustał. Potem już nic nie słyszałem. Wielokrotnie wchodziłem do piwnicy, za każdym razem nic nie widząc. Sam zacząłem szlochać. Uczucie straty i bezradności jest niewiarygodnie bolesne. A resztę nocy spędziłem na szczycie schodów. W końcu skończyłem butelkę whisky. Czekałem i miałem nadzieję, że znowu ją usłyszę. Ale nie usłyszałem. Moja wyobraźnia torturowała mnie, gdy zastanawiałem się, kim lub czym był ten drugi głos. Słońce zaczęło wschodzić. Nie mogłem przestać zastanawiać się, czy Meg je widzi. Przerażenie w jej głosie prześladuje mnie. Mogę sobie tylko wyobrazić, gdzie ona jest i przez co przechodzi. Minęło kilka godzin, odkąd usłyszałem głosy. Mogę mieć tylko nadzieję, że jeszcze je usłyszę. Od ostatniego razu minął rok. Wszystko, co mogę zrobić, to codziennie siedzieć na szczycie schodów i mieć nadzieję.